Nie chodziło tylko o twoją aparycję. To nie był powierzchowny szczegół, to byłeś ty. Twój sposób bycia, twoja esencja, to, co nosisz w sobie, nie musząc nic mówić. Ktoś to dostrzegł, poczuli to i teraz nie chce tylko podziwiać z daleka. Chce być blisko. Chce dzielić drogę, budować razem, iść obok ciebie. Bo kiedy dostrzega się kogoś naprawdę, nie można tego zignorować. Czy zauważyłeś? Sposób, w jaki ta osoba na ciebie patrzy, nie jest zwyczajny. To nie ciekawość, to nie przelotne zainteresowanie. To coś, co rośnie, coś, co uformowało się już, zanim zdążyłeś to zauważyć. Jest w tym prawda. Jest pragnienie, którego nie da się wyjaśnić tylko słowami. Czy ty też to czujesz? Bo ta obecność nie jest przypadkowa. To ktoś, kto przyszedł bez zapowiedzi, ale został. Ktoś, kto nie zadowala się dalekim widokiem, kto zwraca uwagę, kto słucha, gdy nikt inny nie słucha, kto dostrzega szczegóły, które umykają innym. A kiedy dostrzega się coś takiego, nie ma odwrotu. Nie da się udawać, że się tego nie widziało. Ta osoba już podjęła decyzję. Ty. To nie był przypadek, to nie był impuls, to było uznanie. Ciche zrozumienie, że jesteś inny, że nie można tego po prostu zignorować. Czy rozumiesz, co to oznacza? Nie chodzi o pośpiech, nie chodzi o pustą intensywność, chodzi o bycie, o pozostawanie, o wybór. Nieważne, ile czasu to zajmie, nieważne, co mówi świat. Kiedy widzi się kogoś naprawdę, reszta traci znaczenie. A ta osoba już to wie, już zdecydowała. Teraz tylko czekasz, aby dostrzec, co już jest przed tobą. Możesz się wycofać. Udawać, że nie zauważasz. Udawać, że nie czujesz. Ale czy to ma sens? Czy zmieni to to, co już jest w powietrzu, co już istnieje, co już zostało poczute? Niektóre połączenia są nieuniknione. Możesz próbować uciekać, ale nie możesz temu zaprzeczyć. Co z tym zrobisz? Zignorujesz? Pozwolisz, żeby to przeszło, a może zaakceptujesz, że jest tutaj coś. Coś, co nie zdarza się każdemu. Coś, co nie może być zmarnowane. Bo już nie chodzi tylko o uczucie unoszące się w powietrzu. Chodzi o wybór. Chodzi o zrobienie kroku. Wiesz, że ta osoba już wybrała. A ty? Czujesz to również, prawda? Ten intensywny wzrok, ta obecność, która nie przytłacza, ale też nie umyka uwadze. To nie jest przesada, to nie jest iluzja. To się dzieje. Wiesz to. Dostrzegasz to. Może próbujesz to unikać, może próbujesz racjonalizować, ale w głębi duszy już to rozumiesz. Ta osoba nie pojawiła się przypadkowo. To nie jest tylko ktoś, kto przeszedł przez twoje życie i odejdzie, gdy tylko zmieni się sytuacja. Nie. To jest coś innego. Bo kiedy ktoś naprawdę cię widzi, kiedy ktoś dostrzega to, co prawie nikt nie potrafi zobaczyć, połączenie staje się czymś niemożliwym do zignorowania.
Możesz próbować trzymać dystans. Możesz udawać, że nie ma nic poza przypadkowymi gestami, bezsensownymi zbiegami okoliczności. Ale czy to coś da? Bo za każdym razem, gdy odwracasz wzrok, ta obecność wciąż tam jest. Nie narzuca się, nie naciska, nie wymaga. Po prostu jest. Jakby wiedziała, że nie trzeba niczego wymuszać. Bo kiedy coś jest prawdziwe, buduje się samo. A ta osoba już zdecydowała. Możesz to poczuć w sposobie, w jaki cię słucha, w tym, jak zwraca uwagę na szczegóły, których nikt inny nie dostrzega. W milczeniach, które nie są niewygodne, ale pełne zrozumienia. Jakby wiedziała dokładnie, co czujesz, bez potrzeby wypowiadania słów. Czy to przeraża? Może. Bo nie zawsze ktoś widzi cię poza tym, co widać gołym okiem. Nie zawsze ktoś decyduje się zostać, bez potrzeby proszenia. Ale co, jeśli tym razem nie wycofasz się? Co, jeśli tym razem pozwolisz? Bo ta osoba już dokonała wyboru, teraz tylko ty zostałeś. Czy nadal będziesz ignorować? Czy pozwolisz przejść temu, co już jest przed tobą? A może pozwolisz, by coś prawdziwego się zbudowało, bez strachu, bez wymówek, bez ucieczek? Twoje kroki teraz będą mówić więcej niż jakiekolwiek słowo. Więc co wybierzesz? Czujesz ciężar tej decyzji, prawda? To nie jest zwykły wybór. To nie coś, co można odłożyć na później, licząc, że czas sam coś rozwiąże, bo czas nie czeka. Okazje nie powtarzają się w ten sam sposób. A ta osoba, ta, która dostrzegła cię poza wyglądem, która zauważyła to, czego prawie nikt nie zauważa, która wybrała być blisko, nawet gdy nie musiałeś prosić, ta osoba jest tam, nadal. Ale jak długo jeszcze? Bo nawet ci, którzy wybierają zostać, nie mogą czekać wiecznie. Nawet ci, którzy widzą więcej, potrzebują sygnału, jakiegoś ruchu, czegoś, co powie im, że nie są sami w tej drodze. A teraz pytanie, które echem odbija się między wami, nie dotyczy tego, co ta osoba czuje, ale tego, co ty zamierzasz zrobić. Czy będziesz dalej udawał, że tego nie zauważasz? Czy zignorujesz ten wzrok, który się nie odwraca? Czy będziesz postępować tak, jakby nic się nie zmieniło, gdy już zmieniło? Bo coś się zmieniło i ty o tym wiesz. To w szczegółach, w sposobie, w jaki cisza między wami nie jest uciążliwa, lecz pełna niewypowiedzianych rzeczy. W tym, jak obecność tej osoby daje ci dziwną, nieoczekiwaną, ale tak realną pewność, że aż przeraża. W tym, że nawet bez słów między wami trwa wymiana. Zrozumienie. Uznanie. Co z tym zrobisz, bo ta osoba nic nie żąda. Nie wymaga odpowiedzi, nie żąda obietnic, po prostu jest, bo wybrała być, bo zobaczyła w tobie coś, czego nikt inny nie dostrzegł.
I co teraz? Otworzysz się na tę obecność, czy dalej zamkniesz się w pewności, które już nie mają sensu? Czy powiesz, że nie czujesz tego samego, gdy wszystko w tobie już na to zareagowało? Czy pozwolisz, by coś się zbudowało bez masek, bez defensyw, bez barier, które strach nauczył cię stawiać? Bo prawda jest taka, ta osoba nie chce cię zmieniać. Nie chce, żebyś był kimś innym. Chce cię dokładnie takim, jakim jesteś. Chce iść obok ciebie za to, kim jesteś. A jeśli jest coś bardziej rzadkiego niż to, to nie wiem. Ale jednak pytanie pozostaje, czy pozwolisz, aby to ci umknęło? Czy w końcu zaakceptujesz to, co już się dzieje? A co jeśli będziesz dalej opierać się? Jeśli udasz, że nie rozumiesz, co się dzieje? Jeśli zignorujesz tę więź, schowasz się za wymówkami, przekonasz się, że to tylko przejściowy moment, czy to zmieni to, co już zostało odczute? Czy to wygasi sposób, w jaki ta osoba cię postrzega? Bo prawda jest taka, że kiedy ktoś naprawdę cię dostrzega, nie da się po prostu cofnąć. Możesz próbować unikać, możesz budować wokół siebie mury, możesz udawać, że nic się nie zmieniło, ale już się zmieniło, już istnieje, a ta osoba, ona wciąż tam jest. Nie z uporu, nie z braku, nie dlatego, że nie ma gdzie indziej iść, ale dlatego, że chce. Chce być obok ciebie. Chce dzielić dobre i złe dni. Chce rozumieć twoje milczenie. Chce być częścią twojego życia, nie dlatego, że musi, ale dlatego, że wybiera. Czy czujesz głębię tego? To nie jest jakakolwiek więź. To nie jest coś, co można znaleźć na każdym rogu. To rzadkie, to prawdziwe. Ale to, co dzieje się teraz, nie zależy tylko od tej osoby. Zależy od ciebie, bo chcieć to nie wszystko. Kochać samotnie nie wystarczy. Jeśli tylko jedna osoba buduje, jeśli tylko jedna próbuje, jeśli tylko jedna się oddaje, w końcu to się męczy. A nawet ten, kto dostrzega więcej niż tylko powierzchnię, w końcu musi wiedzieć, czy ty też tego chcesz? Więc powiedz mi, co cię powstrzymuje? Strach? Obawa, że rzeczy mogą nie pójść dobrze? Ciężar tego, co już przeżyłeś wcześniej? Jeśli tak, to w porządku. Strach jest częścią życia. Nikt nie skacze w nieznane bez odrobiny wahania. Ale co jeśli z powodu tego strachu skończysz na utracie czegoś, co nigdy więcej się nie powtórzy? Jeśli pewnego dnia spojrzysz wstecz i zrozumiesz, że było tam coś, coś, co mogło być prawdziwe, intensywne, rzeczywiste, ale czego pozwoliłeś, by ci umknęło? Bo ta osoba nie będzie czekać wiecznie. Nie dlatego, że przestała chcieć, ale dlatego, że serce tego, kto kocha, również potrzebuje być przyjęte.
Więc dokładnie się przyjrzyj. Weź głęboki oddech. Bądź szczery ze sobą, bo to jest ten typ wyboru, który wyznacza drogi. A teraz wszystko jest w twoich rękach. A jeśli nie zrobisz nic, jeśli po prostu pozwolisz, aby czas mijał, czekając, aż ta obecność rozpuści się w biegu dni, bo w głębi duszy tak właśnie się dzieje, gdy nie dokonujesz wyboru, gdy nie odpowiadasz, gdy nie podejmujesz działań. Stopniowo spojrzenie, które intensywnie cię szukało, zacznie się odwracać. Obecność, która wcześniej była pewna, stała, zacznie się oddalać. Nie z braku uczuć, ale z uświadomienia sobie, że może nie jest mile widziana. Bo nikt nie może zostać na zawsze tam, gdzie nie jest doceniany. I o to właśnie chodzi teraz. Ta osoba nie potrzebuje ciebie. Nie musi żebrać o miejsce w twoim życiu. Nie musi błagać o odpowiedź. Nie musi prosić o miejsce u twojego boku. Ale chce. A ty? Czego ty chcesz? Bo jeśli chcesz tej więzi, musisz działać. Musisz to jasno określić. Musisz wyjść z tego milczenia, które mówi wszystko, a jednocześnie nic. Na co czekasz? Że ta osoba odczyta twoje myśli? Że zrozumie twoje uczucia bez tego, że musisz mówić? Że pozostanie u twojego boku, nawet nie wiedząc, czy tego pragniesz? To tak nie działa. To, co czujesz, musi zostać powiedziane. Musi zostać okazane. Musi zostać docenione, zanim będzie za późno. Bo istnieje różnica między kimś, kto zostaje, bo chce, a kimś, kto nie ma wyboru, tylko musi odejść. A nie chcesz, żeby ta osoba odeszła, prawda? Bo gdybyś chciał, nie byłbyś teraz tutaj, utkwiony w tym zamieszaniu myśli, w tym dylemacie, który zmusza cię do kwestionowania każdego ruchu, każde słowo, każdą możliwość. Czujesz, wiesz. Ale wiedzieć i działać to różne rzeczy. A jeśli będziesz zwlekać zbyt długo, możesz odkryć w najbardziej bolesny sposób, że czas nie czeka, że miłość nie pozostaje tam, gdzie nie ma miejsca, że okazje nie pukaną w te same drzwi dwa razy. Więc powiedz mi, zezwolisz tej osobie odejść? Czy w końcu otworzysz drzwi, które w głębi duszy zawsze chciałeś otworzyć? Jeśli pozwolisz tej osobie odejść, nie stanie się to nagle. Nie będzie dramatycznego pożegnania, nie będzie ostatniego spojrzenia pełnego łez, ani niewypowiedzianych słów w powietrzu. Będzie cicho. Stopniowo przestanie cię szukać. Będzie dłużej odpowiadać na wiadomości. Rzadziej będzie się uśmiechać, gdy cię zobaczy. Nie dlatego, że brakuje jej uczucia, ale ponieważ zdała sobie sprawę, że była tam sama, że próbowała sama, że czekała sama.
A ty? Zauważysz to? Może tak, ale za późno. Bo jej serce już zmęczy się biciem solo. Obecność, która wcześniej była pewna, zamieni się w nieobecność, a kiedy w końcu zda sobie sprawę, że za nią tęsknisz, będzie już za późno, bo czas nie zamraża się, żebyś mógł podjąć decyzję. Czas nie zatrzymuje możliwości w oczekiwaniu, aż rozwiążesz swoje lęki, wątpliwości, swoje niepewności. Ta osoba chciała być przy tobie, ale czy zostawiłeś dla niej przestrzeń? Czy zrobiłeś coś, żeby pokazać, że chcesz tego samego? Czy po prostu czekałeś, mając nadzieję, że ona wszystko zrobi, że dźwignie ciężar we dwoje, że pozostanie nie wiedząc, czy powinna? Jeśli tak jest, to musisz wiedzieć. Ona nie będzie czekać wiecznie. Nie dlatego, że przestała czuć, ale dlatego, że samoakceptacja również jest częścią miłości do kogoś, a kiedy odejdzie, poczujesz to. Będziesz szukał tego spojrzenia i nie znajdziesz. Spróbujesz coś powiedzieć, ale będzie już za późno. Zauważysz pustkę, która pozostała, ale nie będzie już nikogo, kto by ją wypełnił. I co wtedy? Będziesz czekał na to? Czy zrobisz coś teraz, dopóki masz czas? Bo to jest właśnie ten moment. Moment, by przestać uciekać, by przestać chować się za wątpliwościami, które w głębi duszy nie są wątpliwościami, to strach. Strach przed oddaniem się, strach przed otworzeniem się, strach przed odczuwaniem czegoś prawdziwego i brakiem umiejętności, by sobie z tym radzić. Ale jeśli jest coś, czego powinieneś się bać, to nie miłość, to żal. Bo cóż, kochać i stracić boli, ale stracić, nawet nie próbując, to niszczy. Więc to jest twoja szansa, co z nią zrobisz? Jeśli teraz nic nie zrobisz, to nie będzie to dziś, kiedy ta osoba się podda, ani jutro. Ale stopniowo coś w niej się zmieni. Przestanie czekać na coś, co nigdy nie nadchodzi. Zrozumie, że jej obecność nigdy nie była wystarczająca, byś podjął decyzję. Zda sobie sprawę, że chociaż chciała zostać, nigdy nie dałeś jej prawdziwego powodu, by pozostała. I pewnego dnia, bez uprzedzenia, bez dramatycznej sceny, bez gorzkich słów, odejdzie. Nie dlatego, że przestała czuć, ale dlatego, że zmęczyła się byciem jedyną, która czuje. A potem milczenie, które teraz wydaje się komfortem, stanie się pustką. Przestrzeń, która wcześniej wydawała się bezpieczna, stanie się zimna. A ty, który teraz myślisz, że masz czas, że możesz zdecydować później, że możesz pozwolić losowi wybrać za siebie, zorientujesz się, że już przegrałeś. Ale będzie za późno.
Bo gdy ta osoba odejdzie, nie spojrzy wstecz. Nie dlatego, że nie chciała ciebie, ale dlatego, że zrozumiała, że samo pragnienie nie wystarczy. A ty? Będziesz tęsknić za nią w detalach. W sposobie, w jaki na ciebie patrzyła, nie musząc nic mówić. W lekkim dotyku, który nigdy nie był nachalny, ale zawsze obecny. W sposobie, w jaki cię słuchała, nawet gdy nie wiedziałeś, jak się wytłumaczyć. Będziesz jej szukać w miejscach, które kiedyś były wasze, ale jej już tam nie będzie. A potem zrozumiesz, czas minął, moment przepadł. Zawahałeś się i przegrałeś. I nie ma nic bardziej okrutnego niż uświadomienie sobie za późno wartości tego, co miało się w rękach. Więc spójrz teraz wokół siebie. Ta osoba wciąż tu jest, wciąż czeka, wciąż czuje, wciąż pragnie. Ale do kiedy? To twoja ostatnia szansa. Co z nią zrobisz? Jeśli dalej będziesz stał w miejscu, obserwując, jak ta osoba się oddala, nie robiąc nic, będziesz nosił tę pustkę ze sobą. Zorientujesz się za późno, że niektóre osoby są unikalne, że niektóre połączenia się nie powtarzają. Ona czekała, ona pragnęła, ona próbowała, ale nikt nie może pozostać tam, gdzie brakuje odwzajemnienia, a kiedy odejdzie, zrozumiesz, co straciłeś. Przypomnisz sobie, w jaki sposób na ciebie patrzyła, jak dostrzegała w tobie rzeczy, których nawet ty nie widziałeś. Będziesz tęsknił za jej obecnością w szczegółach swojego dnia. A najgorsze? Zorientujesz się, że mógłbyś coś zrobić. Ale nie zrobiłeś. I wtedy czas będzie płynął, bezlitosny. Świat nie zatrzyma się, aby dać ci drugą szansę. Bo życie nie zatrzymuje się dla tych, którzy zbyt długo się wahają. Dlatego to twoja ostatnia szansa. Jeśli czujesz, pokaż to. Jeśli chcesz, powiedz. Jeśli potrzebujesz tej osoby u swojego boku, zrób coś teraz, bo jutro może być za późno. Teraz wszystko zależy od ciebie. Jeśli kiedykolwiek przez to przeszedłeś, lub jeśli czujesz, że ta wiadomość mówi bezpośrednio do ciebie, daj znać w komentarzach poniżej. Chcę wiedzieć, czy kiedykolwiek pozwoliłeś komuś odejść, nie zdając sobie sprawy, że chciałeś, aby został? I nie zapomnij, zasubskrybuj kanał, daj lajka i włącz powiadomienia, aby nie przegapić więcej takich treści. Idźmy razem.